W dwa tysiące dziewiątym roku y, powiedziałeś, nie wiem, czy amerykańskim mediom, czy polskim, które były, <laughs> że jeśli zdobędziecie ten tytuł, jak już byliście w finale z Lakersami, że jeśli wygracie pierścień, to będziesz kandydował na prezydenta.
Idę na prezydenta.
I powiedz mi, czy ten pier- brak tego pierścienia sprawił, że Marcin Gortat nie jest dzisiaj kandydatem. Czy ten jeden pierścień dzielił nas od tej kandydatury?
Myślę, że dzisiaj z perspektywy czasu, zdobywając ten pierścień, ugrałbym tysiąc razy więcej niż, e, tysiąc razy więcej ciekawszych rzeczy niż tylko e, stołek prezydenta, który był oczywiście no, wielkim, wielkim zaszczytem, ale, ale ugrałbym tysiąc razy więcej innych rzeczy niż, niż pozycję prezydenta. E, oczywiście to wszystko, co było powiedziane, to było sarkastycznie powiedziane. A to, że media łapią i, i, i połykają wiele, wiele takich e, clickbaitów na, na, w inny sposób, no to już, to już nie poradzę. E, wiadomo, że wtedy no, ten, ten wystrzał, może nie tyle co popularności, co tej rozpoznawalności mojej był coraz większy, a wiadomo, że Polak w finałach N B A, no to, to, to naprawdę się dobrze klikało i, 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 i to był ten moment, że można było korzystać. Znowu powtórzę, gdyby dzisiaj był zawodnik w N B A, Polak, który mamy Polaka, ale nie jesteśmy w kontakcie, gdyby posłuchał mnie w, pod wieloma względami, to byłby, nie mówię czy, czy Jeremy, ale wielu innych Polaków, no, czy, czy zawodników, byłoby w o wiele innym, ciekawszym miejscu. Bardziej, bardziej marketingowo dla niego przydatnym.
Okej, okej, okej.
Zjadłem bardzo dużo zębów na tym, co można robić, jak robić i czego nie robić.